Tak, dowódco? Tak. Rozkaz przyjęty. Już się robi. W linii. Tak jest. W linii. Zrozumiano. Zrozumiano. Już się robi. Rozkaz przyjęty. Tak jest. Widać wrogie miasto. Oddział gotowy. Za cara. Zrozumiano. Zdobyliśmy miasto wroga.
W linii. Tak jest. Już się robi. Rozkaz przyjęty. Tak jest. Zapadnia. Już się robi. Rozkaz przyjęty. Tak jest. Tak jest. Już się robi. Zrozumiano. Rozkaz przyjęty. Zrozumiano. Tak. Już się robi. Tak jest. Już się robi. Tak. Oddział gotowy. Tak jest. Już się robi. Tak jest. Już się robi. Już się robi. Już się robi. Tak. Tak jest. Równać. Zrozumiano. Tak jest. Tak. Tak. Zrozumiano. Szybciej. Za cara. Zniszczyć wroga. Za matkę Ruś. W linii. Zniszczyć wroga. Gotów do walki? Szybciej. Zniszczyć wroga. Za cara. W linii. Za matkę Ruś. Gotów do walki? Tak, dowódco. Za matkę Ruś. W linii. Tak jest. Zdobyliśmy miasto wroga. Tak. Tak jest. Zapadnia. Rozkaz przyjęty. Tak jest. Rozkaz przyjęty.
Budowy zniszczone. Zrobione.
Oddział gotowy. Zrozumiano. Tak jest. Już się robi. Już się robi. W linii. Rozkaz przyjęty. Tak jest. Rozkaz przyjęty. Oddział gotowy. Zrozumiano. Tak jest. Oddział gotowy.
Brak pieniędzy.
Zrozumiano. Rozkaz przyjęty. W linii. Tak jest. Tak. Tak jest. Tak, dowódco. Już się robi. Tak jest. Zapadnia. Już się robi. Tak jest. Rozkaz przyjęty.
W linii. Tak jest, tak jest, tak jest, tak jest. Rozkaz przyjęty. Tak jest, tak jest. Tak, rozkaz przyjęty. Tak jest, tak jest, tak. Rozkaz przyjęty.
Racja. Miasto ukończone.
Równać. Tak. Tak jest. Zrozumiano. Rozkaz przyjęty. Tak, tak. Widać wroga. Zapadnia. Już się robi. Już się robi. Rozkaz przyjęty. Tak jest. Rozkaz przyjęty. Tak. Rozkaz przyjęty. Już się robi. Tak jest. Rozkaz przyjęty. Tak jest. Już się robi. Rozkaz przyjęty. Zrozumiano. Już się robi. Rozkaz przyjęty. Zrozumiano. Tak jest. Już się robi. Tak jest. Rozkaz przyjęty. Tak jest. Tak jest. Tak jest. Tak jest. Tak. Zrozumiano. Już się robi. Tak jest. Tak jest. Już się robi. Tak jest. Zrozumiano. Zrozumiano. Już się robi. Tak. Tak jest. Rozkaz przyjęty. Tak. Tak jest. Zniszczyć wroga. Tak. Za cara. Równać. Naprzód. Za cara. Tak, dowódco. Zrozumiano. Tak jest. Szybciej. Zniszczyć wroga. Naprzód. Hurra! Za cara.
Gotowe.
W linii. Tak. Zrozumiano. Zrozumiano. Już się robi. Równać. Tak jest. Zapadnia. Tak jest. Tak. Zapadnia. Już się robi. Tak. Tak. Rozkaz przyjęty. Tak jest. Tak jest. Już się robi. Tak jest. Już się robi. Tak jest. Tak jest. Równać. Tak jest. Już się robi. Oddział gotowy. Tak. Tak, dowódco. Tak. Zrozumiano.
Oddział gotowy. W linii. Tak jest. Rozkaz przyjęty. Równać. Już się robi. Zrozumiano. Tak jest. Zrozumiano. Już się robi. W linii. Zrozumiano. Tak jest. Tak. Już się robi. Tak. Oddział gotowy. Zrozumiano. Zrozumiano. Rozkaz przyjęty. Zapadnia. Tak jest. Tak, dowódco? Tak. Tak jest. Oddział gotowy. Tak jest. Zrozumiano. Oddział gotowy. Tak jest. Tak jest. Zrozumiano. Już się robi. Już się robi. Tak. Widać wroga. Oddział gotowy. Oddział gotowy. Rozkaz przyjęty. Tak jest. Tak. Rozkaz przyjęty. Zapadnia. Zniszczyć wroga. Przygotować się. Gotów do walki? Za matkę Ruś. W linii. Zniszczyć wroga. Szybciej, szybciej. Zapadnia. Za matkę Ruś. Gotów do walki? Zapadnia. Tak jest. Rozkaz przyjęty. Naprzód. Za matkę Ruś. Przegrywamy bitwę. Równać. Za matkę Ruś. Tak. Tak jest. Gotów do walki? Za matkę Ruś. Hurra! Za cara. Przegrywamy bitwę. Zapadnia. Już się robi. Rozkaz przyjęty. Już się robi. W linii. Tak. Tak. Zrozumiano. Tak jest. Oddział gotowy. Tak jest. Widać wroga. W linii.
Praca zrobiona.
Hurra! Przygotować się. Tak, dowódco. Rozkaz przyjęty. Zapadnia. Za cara. Za cara. Za cara. Tak, tak jest. Rozkaz przyjęty. Oddział gotowy. Gotów do walki? Za matkę Ruś. Tak, dowódco. Rozkaz przyjęty. Tak. Oddział gotowy. Wróg atakuje.
Budowa ukończona.
W linii. Równać. Tak. Już się robi. Zapadnia. Rozkaz przyjęty. Tak. Przegrywamy bitwę. Tak. Równać. Tak, dowódco. Już się robi. Tak jest. Zrozumiano. Już się robi. Tak jest. Tak. Już się robi. Już się robi. Równać. Rozkaz przyjęty. Już się robi. Zrozumiano. Już się robi. Zrozumiano. Równać. Już się robi. Tak. Oddział gotowy. Tak. Zapadnia.
Już się robi. Zrozumiano. Zrozumiano. Tak jest. Tak. Tak. Naprzód. Za Matkę Ruś. Oddział gotowy. Rozkaz przyjęty. Tak. Tak jest. Tak jest. Tak jest. Zrozumiano. Tak jest. Tak jest. Tak. Tak. Zrozumiano. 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 Tak jest. Tak. Rozkaz przyjęty. Tak. Zrozumiano. Zrozumiano. Rozkaz przyjęty. Już się robi. Tak. Tak jest. Zrozumiano. Już się robi. Tak jest. Rozkaz przyjęty. W linii. Tak jest. Tak. Tak, dowódco. Już się robi. Tak, dowódco. Tak jest. Zrozumiano. Zrozumiano. Zapadnia. Rozkaz przyjęty. Już się robi. Tak. Za Matkę Ruś. Gotów do walki? Tak. Rozkaz przyjęty. Rozkaz przyjęty. Rozkaz przyjęty. Za Matkę Ruś. Szybciej. Hurra! Naprzód. Zapadnia. Hurra! Za cara. Również. Za cara. Już się robi. Tak. Naprzód. Tak. Za Matkę Ruś. Zniszczyć wroga. Przegrywamy bitwę. Szybciej. Za cara. Za Matkę Ruś. Za cara. Gotów do walki? Gotów do walki? Hurra! Tak, już się robi. Tak jest. Oddział gotowy. Tak jest. Już się robi. Rozkaz przyjęty. Tak, dowódco? Tak. Rozkaz przyjęty. Przegrywamy bitwę. Oddział gotowy. Już się robi. Tak, dowódco? Tak jest. Tak. W linii. Zrozumiano. Zapadnia. Już się robi. Rozkaz przyjęty. Tak, dowódco? Zapadnia. Zrozumiano. Tak jest. Rozkaz przyjęty. Tak jest. Oddział gotowy. Tak jest. Tak jest. Zrozumiano. Tak jest. Oddział gotowy. Tak jest. Tak jest. Tak jest. Tak jest. Zrozumiano. Tak jest. Już się robi. Tak jest. Już się robi. Tak jest. Zrozumiano. Tak jest. W linii. Zapadnia. Już się robi. Rozkaz przyjęty. Rozkaz przyjęty.
Zapadnia. Zrozumiano. Oddział gotowy. Tak. Tak, dowódco? Tak jest. Już się robi. Zapadnia. Tak jest. Tak jest. Tak jest. Już się robi. Tak jest. Tak. Wróg atakuje. Wróg atakuje. Hurra! Oddział gotowy. Już się robi. Tak. Tak jest. Zrozumiano. Widać wroga. W linii. Zapadnia. Tak. Rozkaz przyjęty. Tak. Tak jest. Widać wrogie miasto. Równać. Tak, dowódco. Zniszczyć wroga. Hurra! Równać. Gotów do walki? Zniszczyć wroga. Przygotować się. Tak, dowódco. Gotów do walki? Za matkę Ruś. Zniszczyć wroga. Gotów do walki? Równać. Gotów do walki? Zrozumiano. Rozkaz przyjęty. Oddział gotowy. Rozkaz przyjęty. Zrozumiano. Przegrywamy bitwę. Tak, dowódco? W linii. Zrozumiano. Tak jest. Tak jest. Przegrywamy bitwę. Tak, dowódco? Już się robi. Rozkaz przyjęty. Tak, już się robi. Oddział gotowy. Już się robi. Rozkaz przyjęty. Tak. Rozkaz przyjęty. W linii. Tak jest. Już się robi. Tak, zrozumiano. Rozkaz przyjęty. Tak. Już się robi. Zrozumiano. Zapadnia. W linii. Zrozumiano. Rozkaz przyjęty. Tak jest. Równać. Rozkaz przyjęty. Tak. Oddział gotowy. Tak jest. Tak. Rozkaz przyjęty. W linii. Tak. Tak jest. Widać wroga. W linii. Tak. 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 Przegrywamy bitwę. Przegrywamy bitwę. Tak, dowódco. Rozkaz przyjęty. Rozkaz przyjęty. Tak. Już się robi. Zrozumiano. Zapadnia. Tak jest. Tak, dowódco. Zrozumiano. Już się robi.
Równać. Rozkaz przyjęty. Tak jest. W linii. Zrozumiano. Tak. Tak jest. Tak. Zapadnia. Rozkaz przyjęty. Rozkaz przyjęty. Tak. Tak. Tak, dowódco? Tak. Już się robi. Rozkaz przyjęty. Tak jest. Równać. Tak jest. Już się robi. Rozkaz przyjęty. Tak, dowódco? Równać. Tak jest. Rozkaz przyjęty. Tak. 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 Zniszczyć wroga. Za cara. Gotów do walki? Tak jest. Tak jest. Rozkaz przyjęty. Tak. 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 Rozkaz przyjęty. Zapadnia. Zapadnia. Już się robi. Rozkaz przyjęty. Tak. Rozkaz przyjęty. Hurra! Za cara. Gotów do walki? Szybciej, szybciej. Równać. Za cara. Za cara. Tak. Hurra! Gotów do walki? Szybciej. Przygotować się. Przegrywamy bitwę. Oddział gotowy. Naprzód. Hurra! Równać. Zapadnia. Szybciej. Hurra! Za Matkę Ruś. Przygotować się. Zniszczyć wroga. Przegrywamy bitwę. Zniszczyć wroga. Naprzód. Hurra! Tak, dowódco. Naprzód. Naprzód. Tak, dowódco. Już się robi. Rozkaz przyjęty. Oddział gotowy. Oddział gotowy. Tak jest. Hurra! Hurra! Przegrywamy bitwę. W linii. Szybciej. Przegrywamy bitwę. Równać. Zrozumiano. Równać. Tak, dowódco. Już się robi. Tak jest. Równać. Tak jest.
Ruszać się. Budowy zniszczone.
W linii. Już się robi. Zrozumiano. Rozkaz przyjęty.
Oddział gotowy. Rozkaz przyjęty. Tak.
Zrobione.
Tak jest. Tak jest. W linii. Tak jest. Tak. Już się robi. Równać. Zrozumiano. Już się robi. Tak. Wróg atakuje. Równać. Tak jest. Już się robi. Zapadnia. Tak. W linii. Już się robi. Naprzód. Za matkę Ruś. Oddział gotowy. Zrozumiano. Już się robi. Równać. Zrozumiano. Tak. Tak jest. Oddział gotowy. Tak. Tak jest. Zrozumiano. Tak. Nie. Zrozumiano. Już się robi. Tak jest. Zrozumiano. Tak jest. Wróg atakuje. W linii. Przygotować się. Naprzód. W linii. Za cara. W linii. Tak. Zrozumiano. W linii. Rozkaz przyjęty. Równać. W linii. Zrozumiano. Tak jest. W linii. Tak jest. Zrozumiano. Zrozumiano.
Jeszcze raz. Darmozjady.
Tak, dowódco. Rozkaz przyjęty. Tak. Zrozumiano. W linii. Tak. Zapadnia. Zrozumiano. Tak jest. Tak jest. Zniszczyć wroga. Oddział gotowy. Za cara. Szybciej. Oddział gotowy. Nie wiadomo.
Tak, dowódco? W linii. Tak jest. Już się robi. Za matkę Ruś. Hurra! Tak jest. Przygotować się. Przegrywamy bitwę. Zapadnij. Szybciej. Za cara. Za cara. Zapadnij. Przygotować się. Szybciej, szybciej. Przygotować się. Hurra! Przegrywamy bitwę. Oddział gotowy. Naprzód. Szybciej. Oddział gotowy. Naprzód. Szybciej. Za matkę Ruś. Tak. Naprzód. Zniszczyć wroga. Przegrywamy bitwę. Naprzód. Przegrywamy bitwę. Tak. W linii. Rozkaz przyjęty. Oddział gotowy. Tak, dowódco? Tak jest. Zrozumiano.
Ruszać się. Z głową.
W linii. Tak jest. Rozkaz przyjęty. Już się robi. W linii. Tak. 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 W linii. Nie. Tak jest. Równać. Już się robi. Zrozumiano.
Z głową. Jazda. Jazda.
Tak, tak, dowódco. Rozkaz przyjęty. Zapadnie. Tak jest. Oddział gotowy. Tak jest, tak jest. Równać. Tak jest, tak jest. Za cara. Zrozumiano. Za matkę Ruś. Zniszczyć wroga. Równać. Zdobyliśmy miasto wroga.
Pracować lepiej.
Zapadnia. Tak jest. Tak.
Pracować lepiej. Zrobione. Co powinniśmy zbudować?